Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj będę Wam opowiadał o obiektywach. Zatem zaczynamy. Najczęściej fotografuję krajobrazy trzema obiektywami. Jest to obiektyw 14-24, czyli jest to obiektyw szerokokątny. Drugim obiektywem, który bardzo często jest przeze mnie używany, to jest obiektyw 24-70. I trzeci obiektyw, który równie lubię, to jest obiektyw 70-200. Wszystkie są ze światłem 2 i 8. Natomiast bardzo często też w krajobrazie używam tego obiektywu, który stoi tam daleko na statywie. Jest to obiektyw 200-500 ze światłem 5 i 6. Dziś opowiem, czym jest teleobiektyw oraz jak go wykorzystać do poprawy jakości naszych zdjęć. Lubisz fotografować obiektywem szerokokątnym? Takie szkła według obiegowej opinii najlepiej pokazują rozległe, wielkie przestrzenie. Faktem jest, że używane w sposób umiejętny pięknie akcentują pierwsze plany i wielkie obszary dramatycznego nieba. Jednak przywiązanie, przyspawanie do jednego typu obiektywów może być zabójcze dla naszej kreatywności. Sponsorem tego odcinka jak zwykle jestem ja i moje kursy fotografii w formie filmu wideo. Przygotowałem dwa kursy: podstawowy dla osób rozpoczynających swoją przygodę z fotografią oraz kurs fotografii krajobrazowej dla osób bardziej zaawansowanych. W kursie fotografii krajobrazowej co miesiąc jest dodawany nowy film, a w zasadzie dwa filmy, bo jeden jest z odpowiedziami na pytania uczestników owego kursu, a drugi jest filmem z oceną nadesłanych zdjęć nadesłanych przez uczestników. Najkorzystniej jest wybrać oba kursy, ponieważ uzyskuje się wówczas bardzo duży rabat. Link z dodatkowym kodem zniżkowym jest w opisie. Zapraszam. Co to jest teleobiektyw? Obiektywy, których ogniskowe są wyraźnie większe od ogniskowej obiektywu standardowego, nazywamy teleobiektywami. W przypadku fotografii cyfrowej, której punktem odniesienia jest obraz rzutowany na matrycy o rozmiarach 24 na 36, standardowy obiektyw ma ogniskową około 50 mm.
Więc wszystkie obiektywy o większej, wyraźnie większej ogniskowej są teleobiektywami. Na przykład 70 mm to już jest teleobiektyw. Teleobiektyw ma zdolność uwydatniania szczegółów, podkreślenia kształtów oraz stwarzania pozornego wrażenia kompresowania albo zmiany perspektywy. Zwróć uwagę, że technicznie rzecz biorąc, długie obiektywy nie kompresują perspektywy, ale z pewnością mogą wywołać to wrażenie. Takie obiektywy umożliwiają fotografom wyizolowanie poszczególnych planów w kadrze, pomimo tej cudownej zdolności, czyli skoncentrowania się na szczególe, teleobiektywy są często pomijane przez entuzjastów fotografii. Dlaczego tak się dzieje? Osobiście nie wyobrażam wyprawy na bardzo popularne ostatnio Morawy albo na Roztocze lub generalnie w pagórki i w góry bez obiektywu o jak najdłuższej ogniskowej. Jest co nosić, to prawda, jednak ujęcia z obiektywów szerokokątnych nie oddają magii takich pejzaży. Do jakich kadrów stosować teleobiektyw? Poleganie wyłącznie na jednym sposobie fotografowania jest niezwykle niebezpieczne. W wymiarze oczywiście twórczym kadry stają się wówczas monotonne, przewidywalne i nudne. Z reguły w plecaku podczas pleneru mam trzy pokazane przeze mnie obiektywy. Jak przypominam, że jest to obiektyw szerokokątny 14-24, standardowy, za taki uważam 24-70 i ten teleobiektyw 70-200. Niezwykle często sięgam po obiektyw 70-200 także z telekonwerterem razy 2. Także używam bardzo często obiektywu 200-500. Taki zakres ogniskowych uważam bardzo pożądany dla każdego fotografa. O ile obiektywy szerokokątne używane są często do tworzenia zdjęć o bardzo rozległej głębi ostrości z koniecznością akcentowania pierwszych planów, to teleobiektywy znakomicie służą do zaakcentowania ważnych i odległych szczegółów, detali obrazu, rytmu, wzorów, podkreślenia dalekich planów, uproszczenia kompozycji i zbudowania niewielkiej głębi ostrości oraz skupieniu się na kształtach i formach, a także na szczegółach pejzażu.
Dzięki długim ogniskowym łatwiej będzie pokazać góry i pagórki jako wyższe i bardziej imponujące. Ładniej ułożą się w mnóstwo wyraźnych planów. Dzięki obiektywowi 70-200 mogę skoncentrować się na samotnych drzewach i zabudowaniach znajdujących się daleko ode mnie i uczynić je ważnymi elementami krajobrazu. To dzięki długim ogniskowym koło tarczy słonecznej albo księżyca będzie duże i wyraźne. Teleobiektywami można posłużyć się zarówno w sytuacji, kiedy chcemy stworzyć ciasny kadr, na przykład koncentrując się na detalu, jak i w sytuacji, w której chcemy zaakcentować dalekie plany z zachowaniem przestrzeni i umieszczenia istotnych elementów w konkretnym miejscu, w konkretnym krajobrazie, na przykład kościół w pagórkowatym pejzażu. Znakomicie spełniają swoje zadania wówczas, gdy blisko nas znajdują się mało atrakcyjne przestrzenie, ponieważ pozwolą przenieść zainteresowanie na odległe plany. Czas na pytanie dnia. Czy używasz teleobiektywów podczas swojego fotografowania? Jaką ogniskową lubisz najbardziej? Proszę, napisz o tym w komentarzu. Jak fotografować teleobiektywem? Fotografując obiektywami o długich ogniskowych koniecznie trzeba pamiętać o kilku aspektach technicznych. W czasie sesji zawsze trzeba używać statywu fotograficznego. Jeżeli zdjęcia mają być perfekcyjnie ostre, do wyzwalania migawki trzeba używać wężyka spustowego. Warto także korzystać z funkcji wstępnego podniesienia lustra, to dotyczy lustrzanek. Najlepiej ostrzyć ręcznie, używając trybu Live View do kontroli ustawienia ostrości. Trzeba pamiętać, że nawet przy przysłonach f8 czy f11 głębia ostrości może być bardzo, bardzo mała. Trzeba też ustalić, przy jakiej wartości przysłony uzyskasz najbardziej ostry obraz. Jest to w informacji technicznej producenta albo poszukaj w teście obiektywu. Nawet drobne poruszenie obiektywu przez wiatr będzie widoczne jako nieostrość na zdjęciu. Często zatem konieczne staje się podniesienie ISO dla skrócenia czasu ekspozycji. Także pamiętajcie, ostrość, ostrość i jeszcze raz ostrość oraz świadome zarządzanie głębią ostrości. Nie wyobrażam sobie wędrówki na krajobrazową sesję fotograficzną bez obiektywu o długiej ogniskowej. Dzięki różnym ogniskowym kadry stają się ciekawe oraz odmienne. Pozwalają na różnorodne pokazanie otaczających mnie pejzaży. Koniecznie jak najszybciej wypróbuj możliwości, jakie daje fotografowanie takim obiektywem.
Jeżeli uważnie przyjrzysz się obrazom zapisanym dzięki obiektywom szerokokątnym, z pewnością zauważysz kilka problemów. Według mnie podstawowe z nich to nie zawsze korzystne dla kadru odwzorowanie skali i perspektywy. Fotografując w rozległej, pagórkowatej okolicy natychmiast można dostrzec, jak obiektywy szerokokątne potrafią mocno spłaszczyć rozmiar wzniesień, wizualnie odsunąć plany oraz uczynić przedmioty znacznie mniejszymi. Zdjęcia zarejestrowane takimi obiektywami stają się jakby płaskie i pełne niepozornych, zagubionych planów i drobnych elementów. Jest ono wówczas zupełnie odmienne od tego, co widzimy patrząc bezpośrednio na krajobraz. Brak w nich mocnych elementów i planów, po prostu w takich sytuacjach teleobiektyw jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Teleobiektywy ograniczają wpływ na kadr nieciekawego, nudnego nieba oraz podkreślają efekt mgły, pomagając nam skoncentrować się na pięknym, fragmentarycznym świetle. Dzięki nim cudownie możemy pokazać perspektywę alei, dróg, pagórków, górskich dolin oraz efektownie i wieloplanowo pokazać dywany kwiatów na łąkach i polach, fotografując je z bardzo niskiej perspektywy. Używam także takich obiektywów do fotografowania detali w leśnych gęstwinach. Mam nadzieję, że namówiłem Cię do korzystania z teleobiektywów. Wypróbuj takie fotografowanie jak najszybciej. I to już wszystko w tym odcinku markowego vloga o fotografii. Jak zwykle poproszę Cię o żebro lajka, zostaw kciuk w górę, wówczas jeszcze więcej widzów będzie mogło zobaczyć ten odcinek mojego vloga. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy i serdecznie zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek. Dziękuję serdecznie, do miłego zobaczenia, cześć. Ho, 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 ho. Południe jest, a tu już się zachmurzyło. Oj, coś te prognozy pogody to takie są nie za bardzo ostatnio. Mam nadzieję, że do wieczora się rozjaśni i jeszcze będę mógł kilka chwil spędzić przy pięknym zachodzącym słońcu. Dziękuję Ci serdecznie. Do miłego zobaczenia. Cześć.